Rok 2007. Pan Wojciech Cejrowski wypuszcza swój pierwszy odcinek Boso przez świat. Życie jest piękne. Jak co tydzień w niedzielę siedzisz z niecierpliwością, wpatrując się w ekran w wyczekiwaniu swojego ulubionego programu podróżniczego. Ale proszę państwa, nadal tak można robić. Wszyscy chyba pamiętamy czasy, kiedy internet tak nie hulał, a nasze główne informacje, które mogliśmy zebrać odnośnie świata, były z Boso przez świat bądź na przykład Galileo. Uwielbiany program każdego z ojców i ich dzieciaków, który pokazywał dodatkowe perspektywy o świecie i był to bardzo fajny, edukacyjny program. No dobra, chyba rozpędziliśmy się z tymi ostatnimi epitetami. Ostatnimi czasy usiadłem do Boso przez świat przez to, że zobaczyłem tego mema z Sojjakiem. I cała melancholia oraz nostalgia zebrała się w moim organizmie i kazała mi obejrzeć pana Cejrowskiego. Szczerze, nie za dobrze się zestarzał ten cały program. I nie zrozumcie mnie źle, patrząc na to, ile czasu pan Wojtek spędził w Amazonii, to jest z niego naprawdę niezły kozak. I patrząc, ile w tym czasie wiedzy zdobył na te wszystkie tematy. I problem się zaczyna niestety w tym momencie, kiedy podczas odcinka podróżniczego zaczynają być jakieś tematy polityczne. Odpalasz sobie odcinek, bo bardzo cię ciekawi jakiś temat, na przykład pozyskania prawa jazdy w Peru i dowiadujesz się o tym, że pan Wojtek ma ich 14, bo dużo trudniej jest złapać zagraniczne prawo jazdy i może wtedy dać policji zagraniczne prawo jazdy.
Są prawa jazdy? Są. Powszechnie dostępne na każdym bazarze. Właśnie spróbujemy dzisiaj sobie jakieś kupić dla pana Wojtka. Ja z każdego kraju zabieram sobie talię i wtedy jestem odporny na przykład na zabieranie prawa jazdy, nie? No mam. Zagraniczne jest trudniej zabrać, bo należy do obcego rządu, więc policja polska tak się trochę krępuje, ale jak mi zabiorą jedno, ja mam 17 bieżących, to okej, bierz, stary, no problem. Zalecam państwu tę technikę. Zaraz będziemy na bazarze, rozejrzę się. Na dowolne nazwisko mogę wziąć.
Mając tak duże zaplecze wiedzy o Afryce czy Ameryce Południowej, decyduje się pan Wojtek, aby dać komentarz odnośnie łba świni, ciętego łba świni, mówiąc, że to są kandydaci polityczni.
Są przedstawiciele narodu, przedstawię pana. Są przedstawiciele i reprezentanci narodu. Tędy, tędy. Na pewno pan pozna. Taki sam jak na plakatach wyborczych. Identyko.
I to w takim razie chyba jest coś nie tak, jeżeli tak się dzieje. I w ogóle zastanawiam się, czy TVP będzie mnie ścigać za te <laughs> fragmenty.
I chciałem tylko przypomnieć, że każdy fragment użyty w tym filmie jest na mocy artykułu 29 prawa cytatu. Bardzo dziękuję.
W ogóle oglądając ten program mam potężny... Proszę pana, potężna to jest ekonomia Stanów Zjednoczonych, proszę pana. Niech pan spojrzy, Donald Trump w końcu wygoni to lewactwo, proszę. Dobra, panie Wojtku, ale dlaczego pan nawet tutaj musi zrobić swój własny program? Ja już spokojnie. To jest mój odcinek, no panie. No więc wracając, mam potężny dysonans poznawczy, patrząc na to, jak pan Wojtek się zachowuje na każdym z tych odcinków. Po prostu patrząc na to, widząc, jaki pan Wojtek jest. Bo w jednym momencie bardzo przyjemnie się ogląda ten program. Sam nawet potrafiłem się złapać na tym, że oglądałem przez bite 20 minut i nie mogłem się doczekać kolejnej jakiejś ciekawostki czy kolejnego ujęcia. Po czym wlatuje mi pytanie do białego człowieka byłej kolonii niemieckiej, czy nie tęskni za czasami kolonialnymi. W ogóle ten odcinek, o którym teraz wspominam, to jest przepotężne złoto i żeby po prostu uniknąć jak najmniej copyright strike'ów, o które bardzo ciężko na tym kanale, to po prostu wam przedstawię, jak wyglądał mniej więcej ten cały wywiad zrobiony właśnie z tym człowiekiem. Mam nadzieję, że jak najlepszą robotę z tym zrobiłem, także... You were born here? Yes, I was born here. Urodzony tutaj, w Namibii. Now, do people miss those times? I mean, the colony times. Not necessarily the German times, but the colony times. Pytam, czy ludzie odczuwają nostalgię odnośnie odejścia kolonii. Niezależnie czy niemieckiej, czy południowoafrykańskiej. We do miss those the olden times a little bit, maybe. But you know, now it's black people. Mówi, że oczywiście trochę odczuwamy nostalgię za tym, jak biali byli u władzy. No ale no, trochę jest teraz czarnych w rządzie. No to żeśmy się podzielili. Now, maybe you can explain something. Pan mi to wyjaśni. After South Africa got independence. Po tym, jak w południowej Afryce skończył się apartheid, skończyło się wiele biznesów, wielu białych uciekło, skończyły się interesy, skończyło się bezpieczeństwo. Trzeba mieć karabin, trzeba mieć ochronę dookoła domu. No, jest niebezpiecznie. After Namibia got independence, you're still safe. Ordinary? A potem jak Namibia odzyskała niepodległość w 90., 91. Nadal tutaj jest bezpiecznie. Chcę się dowiedzieć, na czym to polega. To są kraje, które dzielą walutę, sąsiadują ze sobą. So, what's the diff? I think Namibia was lucky in a sense that ruled, I thought it was actually More for South Africa. Po pierwsze, Namibia miała szczęście, bo była okupowana przez Afrykę Południową. Południowa Afryka zabezpieczała niemieckie interesy, okupując ten kraj. Potem się wycofali i odzyskała niepodległość. Kiedy się wycofali, miejscowa ludność czarna nie uważała tych Niemców za prześladowców, tylko te armie z południowej Afryki. Okupant był z zewnątrz, więc do nich nie czują złości. Powtórę, naród jest mały, potrzebują siebie nawzajem, czarni i biali. Jakby się zaczęli tłuc, to po prostu zabrakłoby ludzi. So, do you feel safe? Yes, I feel safe. Are you gonna live here forever? Yes, I'm gonna live here forever. No i na zakończenie to co? Będziesz tu żył zawsze? Tak, będę tu żył zawsze. Będziesz miał tu swój interes? Tak, będę miał tu swój interes. Mogą nas próbować stąd wykurzyć, ale im się nie uda, bo wiedzą, że nas tu potrzebują z powodów ekonomicznych. Okej, good luck. Po prostu sami ocencie, tak? No więc jeśli nie zauważyliście problemu, to już wam mówię. 90% rzeczy, które pan Wojtek tłumaczył, było dopowiedziane. Nie wiem, w którym roku był ten wywiad, czy ten odcinek konkretnie. Widziałem tylko, że z 2006 był jakiś tam plakat czy cokolwiek. Domyślam się, że plus minus to był 2007-2008 rok, więc myślę, że większość osób wtedy nie mówiła po angielsku i cały ten wywiad miał po prostu nas nakłonić do pewnego myślenia o tym, jak tam wygląda, no bo jednak sama osoba, która była przepytywana przez pana Wojtka, w ogóle mówiła troszkę co innego niż pan Wojtek tłumaczył, no bo nawet tamta druga osoba nie wspomniała o apartheidzie, a pan Wojtek prężnie i chętnie o tym bardzo mówił. <laughs> Po prostu tak tłumaczył, aby pasowało do jego narracji, którą sam stworzył we własnej głowie. Ogólnie cały ten odcinek to jest niezła kopalnia kontentu, którego nawet nie wiem, czy mógłbym użyć, bo nie wiem, czy nie musiałbym <laughs> użyć odpowiedniej cenzury, żeby w ogóle można było to oglądać. Bo jak pan Wojtek mówi o czarnoskórych, to jeszcze w tym wywiadzie używał słowa czarni, a jak stał przy pewnej ulicy, znaczy bardziej skrzyżowania, Bismarckstrasse i nie pamiętam, jaka to konkretnie druga była, to używał słowa, które opisywało, jakby to ładnie powiedzieć, ciasto. Bo dosłownie w tym samym momencie, jak to mówił, mówił, że najlepszym sposobem na pójście akurat w Afryce jest pójście środkiem chodnika, ponieważ czarni nam wtedy ustępują, bo mają w genach jeszcze szacunek do O czym ja to w ogóle do was mówię?
Natomiast jak idę ulicą, to widzę ślady tego, że biały człowiek jednak jest tutaj poważany. Może to jest jakiś ślad strachu z dawnych lat, apartheidu, nie wiem, ale jest poważany, bo tak, idę ulicą, widzę naprzeciwko mnie człowiek, no to nie zwracam uwagi na to, że mu, tylko idę. I w momencie, kiedy do niego podchodzę, następuje taniec. Ja mam odruch prawostronny, bo u nas jest ruch prawostronny i robię taki uskok pym, a on ma odruch lewostronny, idąc naprzeciwka też robi pym. I potem robimy obaj zdezorientowani drugie pym.
Jedyną skuteczną metodą dla białego chodzenia w tłumie murzyńskim tutaj jest iść na rympał. Oni się wszyscy rozstępują. Do dzisiaj mają to we krwi.
Bo im więcej oglądałem pana Wojtka, tym bardziej mi się przypominał ten mem Sojjaka, o którym wspominałem na samym początku, gdzie pan Wojtek mówi o czarnoskórych i mówi: o patrzcie, Jezus, patrzcie, gówno zjadł, debil, patrz. Bo naprawdę przykro się na to patrzy, jak pan Wojtek ma naprawdę wiele do powiedzenia. Naprawdę oglądając na przykład filmy o Amazonii, czy znaczy filmy, odcinki o Amazonii, czy tych wszystkich plemieniach wokół Amazonii, czy samej Amazonii, to naprawdę ciekawie się oglądało, bo wiedzę ma przeogromną. Ale jeżeli podczas programu są jakieś komentarze polityczne bądź związane z światopoglądem, to już troszkę gorzej się ogląda ten program, <laughs> bo niestety nie są totalnie związane czasami z tematem, bo często są opisane w sposób jednostronniczy, no i jest to lekko przykre. Mimo że w starszych odcinkach jest to zupełnie mniej zauważalne niż w tych nowszych, jednak potrafiły się znaleźć. Bo na przykład ostatni odcinek, który można zobaczyć na TVP VOD, jest chyba jedną właśnie z największych odklejek pana Wojtka, jaką widziałem podczas tych kilkunastu odcinków, które przejrzałem właśnie pod ten sam film. Bo ten odcinek już wygląda, jakby pijany wujo pojechał do jakiegoś tropikalnego kraju i nam opowiadał na WhatsAppie <laughs> jakieś ciekawostki, które danego dnia zobaczył. Bo wiecie, jak jesteście w tropikalnym kraju, nigdy nie jedźcie wędlinki.
W krajach tropikalnych wędlinek nie jemy, nie kupujemy, nie sprzedajemy.
Oni nie wiedzą, co to wędlinka.
Jak mamy w jajecznicy, całą jajecznicę wywalamy.
Oni, widzicie, tutaj jakby było pełne słońce, to by to leżało w pełnym słońcu, widzicie?
Oni nie znają koncepcji wędlinki.
Tak, tak by to wyglądało. Albo nigdy nie jedzcie niczego w krajach tropikalnych, które rośnie przy ziemi, bo tam są ameby i ja nigdy w życiu nie, bo ameba umiera tylko jaką... Rozumiecie, o czym mówię. Nie chciałem też za bardzo się rozwodzić na temat innych odcinków, bo nie za bardzo jestem kompetentny do tego, żeby mówić, czy pan Wojtek gada głupoty w danym odcinku, czy on się myli, czy się nie myli. No bo chcąc nie chcąc nie wiem. Lecz jest jedno takie nagranie pana Wojtka, które bardzo ukazuje jego chłopski rozum. Jest to 3-minutowe nagranie o siłowni. Mogę wam wrzucić teraz tego części, bo jest po prostu nawet na YouTubie sobie lata i nikt nie ma z tym problemu. Gdzie opowiada, jak to przez te 30 minut ćwiczę jeden mięsień, potem ćwiczę drugi mięsień, potem ćwiczę trzeci mięsień, potem czwarty. Tak życie mija, że w ogóle to nie ma totalnie sensu, żeby ćwiczyć na siłowni, bo jak on pójdzie, podźwiga sobie to, to wtedy ma to większy sens, bo jak on chodzi, na przykład dźwiga węgiel, to ma to sens, bo jak ty ćwiczysz na siłowni, on może iść ze swoją narzeczoną, ale ty nie możesz z narzeczoną pójść na siłownię.
Rządzę. I za każdym razem budowanie pojedynczego mięśnia. Teraz ten się buduje.
A tu się ten buduje, nie wiem po co komu ten mięsień, ale buduje się. Pojedynczy mięsień. Jaka to jest strata czasu? Bo jak ja pójdę do ogródka, przekopać ogródek, skosić trawę albo nanosić węgla do piwnicy na przykład jak pójdę, to buduję wszystkie mięśnie naraz i jeszcze serce pracuje. A tu? Tutaj przez pół godziny ten, potem przez pół godziny ten, potem przez następne pół godziny ten, a potem jeszcze ten do kopania w tyłek i tak cały dzień przeszedł.
Jest tylko jedna rzecz, która mogłaby tak po prostu przepięknie, ale to przepięknie argumentować panu Wojtkowi, jak bardzo się myli i jak bardzo to na chłopski rozum jest wzięte. Jedno badanie, które wykazuje, jak ilość mięśni wpływa na przykład na przetrwanie podczas posiadania nowotworu. I to by zakończyło tak naprawdę dyskusję, ale to... Patrząc też na inne odcinki, bardzo dużo było takiej argumentacji na przykład, o bo patrzcie tutaj, jakie to jest piękne, to mi się podoba i to jest dobre, bo mi się podoba. A to nie jest dobre, bo mi się to nie podoba. I no, bardzo dużo było takiej argumentacji i też na bardzo nie chcę w nią wchodzić, bo to moglibyśmy się do tego przyczepiać i przyczepiać, ale to już jest jakaś, powiedziałbym, bardziej prywata pana Wojtka niż, nie wiem, no właśnie program podróżniczy. O tym mówiłem dosłownie przed chwilą, podając przykłady tego pijanego wujka na, nie wiem, na <laughs> wyjeździe. Nie, no, nie na weselu, na wyjeździe bardziej, na WhatsAppie taki wujek. Patrzcie, tutaj nie można tego jeść, bo słyszałem, że nie można tego jeść, bo to, to tamto, nie? No więc jaki jest cel w ogóle tego odcinka? No, chciałem tylko pokazać, jak bardzo ten program jest poprowadzony w sposób chłopskiego rozumu. No, głównie to ten program wyśmiewaliśmy z moimi dobrymi kolegami na, nie wiem, podcast. Jak chcecie, to wpadajcie, możecie obejrzeć.
No, Cejrowskiego tam wysłać, proszę, proszę, zróbmy to. Był Bear Grylls w miejskiej dżungli, zróbcie teraz <laughs> boso przez Nowy Jork.
To są krypsi, proszę pana. Teraz spytam. Do you like non-black people? Spytałem go.
Stary, Edzio Rap na obloku, Cejrowski na obloku.
Cejrowski w Compton.
I wiesz co, i jeszcze bym zapierdalał nadal na boso, nie? Do you know how many years do I have?
W połowie odcinka pada na ziemię, bo się wykrwawił od potłuczonego szkła na chodniku.
Tam dużo więcej się z tego pośmialiśmy i dużo więcej, powiedzmy, opowiadaliśmy na temat samego podejścia pana Cejrowskiego i więcej żartów było tutaj raczej same, powiedzmy, konkrety. Ale jak już mówiłem, ja za bardzo obok chłopskiego rozumu nie mogę przejść obojętnie, więc może jeszcze ten temat się pojawi, ale to na dzisiaj byłoby na tyle. Więc to byłem ja, Czarek. Nie oznacza to, że jeszcze nie wrócę.